W siedzibie Starostwa Powiatowego w Lubaniu odbyło się spotkanie z parlamentarzystami Suwerennej Polski.
Chciałbym bardzo serdecznie przywitać a, na ziemi lubańskiej, czyli na terenie powiatu lubańskiego, panią europoseł, panią Beatę Kempę, pana ministra Jacka Ozdobę, pana wicewojewodę Bogusława Szpytmę. Bardzo się cieszymy, że znaleźli Państwo czas, żeby przyjechać do nas i porozmawiać o, o sprawach lokalnych, o tym, co trapi mieszkańców naszego powiatu, ale też i o tym, co się udało na terenie powiatu już zrobić dzięki między innymi również Państwa wsparciu, bo to czujemy na co dzień. Sądzę, że jest to taki czas w tej chwili, żeby właśnie móc porozmawiać, wymienić się poglądami, no i snuć plany na przyszłość. Dlatego media, poprosimy o pytania.
Może tak? To ja, to ja może tak, panie starosto?
Tak, proszę bardzo, pani europoseł.
Mogę? Dziękuję, panie starosto. Dziękuję bardzo. Przede wszystkim e, wielka radość dla mnie osobiście, bo jestem nie pierwszy raz w Lubaniu, e, ale e, i też bardzo sobie cenię współpracę z panem e, starostą powiatu lubańskiego, ale przede wszystkim też e, jesteśmy w trakcie wielu rozmów e, na wielu szczeblach, w wielu instytucjach z Polakami, ponieważ no, dzieją się rzeczy, przynajmniej z pozycji również Parlamentu Europejskiego. Dzisiaj też jesteśmy z panem ministrem Jackiem Ozdobą, ministrem, wiceministrem w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, gdzie to są kompetencje dotyczące właśnie decyzji dotyczących klimatu. Jest z nami też pan wojewoda, gdyby trzeba było, a myślę, że tak, porozmawiać o różnych ważnych sprawach. Niejednokrotnie też z panem starostą rozmawialiśmy o różnych sprawach, które dotyczyły właśnie tego powiatu, spraw związanych z bezpieczeństwem, w szczególności tym takim, no, można powiedzieć, przeciwpowodziowym. Dzisiaj byśmy też chcieli porozmawiać, ale i też o wielu innych być może kwestiach, które nam się w trakcie spotkania tutaj będą nasuwać. Szanowni Państwo, jesteśmy na też pewnym takim szlaku na Dolnym Śląsku. Pewnie wczoraj Państwo odnotowaliście, że byliśmy w wielu miejscach w Dolnego Śląska. To był wczorajszy dzień, dzisiaj w Turowie z uwagi na fakt, w kopalni Turów, przepraszam, w Bogatyni, z uwagi na fakt, że dzisiaj mamy drugą rocznicę podjęcia decyzji jednoosobowej przez panią sędzię w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, która chciała tą właśnie jednym pociągnięciem pióra zamknąć kopalnię w Turowie, a tym samym no, zlikwidować miejsca pracy, zlikwidować praktycznie można powiedzieć rozwój w ogóle jakikolwiek tego regionu, ale przede wszystkim pozbawić, w, to jest około siedmiu procent, tak pan minister tu powie więcej na ten temat, siedmiu procent w miksie energetycznym, jeśli idzie o energię elektryczną. Dzisiaj o tym rozmawialiśmy również w Turowie, dlatego że to zagrożenie niestety nie minęło, że mamy wciąż groźby w tej chwili kolejnych skarg do trybunałów, tym, tym, tym razem zupełnie z innej strony, bo ze strony Niemiec. Natomiast dzisiaj też chcemy rozmawiać o sprawach i jesteśmy tutaj i tak jak powiedziałam, mając tą, ten mój osobisty sentyment do Lubania z różnych też przyczyn, tutaj do, do okolic, też podziękować i moim wyborcom, ale i też właśnie te kwestie, które nas nurtują. Także myślę, że przed nami dobre popołudnie. Bardzo dziękuję pani starosto, zawsze bardzo otwarty, a wszystkim znający problemy z tutejszej lokalnej społeczności i naszym obowiązkiem jest tutaj być. Jesteśmy tutaj po tej stronie Polski. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Rzeczywiście jesteśmy na trasie Suwerennej Polski, ale nie tylko, spotykamy się również z, z mieszkańcami i z samorządowcami. Dziękuję, że pan starosta nas zaprosił. Jesteśmy, mamy możliwość spotkania bezpośredniego. Cieszę się, że również mogę za pośrednictwem mediów podziękować panu za doskonałą współpracę, bo akurat kontaktowaliśmy się z prasa, w sprawach, które dotyczą gospodarki odpadowej, ale wracając jakby do intencji wizyty na Dolnym Śląsku, tak jak wspominała pani europoseł Beata Kempa, dzisiaj podejmujemy temat, który jest bardzo ważny, bardzo ważny dla całego regionu, również dla Lubania, nie tylko, ale dla całego Dolnego Śląska z jednego prostego powodu. Turów to jest siedem procent w naszym miksie energetycznym. Turów to jest kwestia bezpieczeństwa energetycznego. Ponad trzy miliony dwieście tysięcy mieszkańców Polski korzysta na co dzień właśnie z tego, co dzieje się w Turowie, czyli z produkcji prądu, a ten prąd jest możliwy dzięki wydobyciu. Pani sędzia Lapuerta jednoosobowo stwierdziła, że może państwa, wszystkich nas, którzy to oglądają, którzy są również nad, na tym spotkaniu, pozbawić możliwości do bezpieczeństwa energetycznego. Dwa lata temu podjęto decyzję najwyższą, nadania najwyższej kary w historii jednodniowej, ponad pięćset tysięcy euro w dzień, dzień. To jest kwota, którą zapłaciliśmy, no została ukradziona jako nam wszystkim zabrana jako, jako Polsce, a również ta decyzja oznaczała no, tak naprawdę doprowadzenie do sytuacji katastrofalnej, bo stopnie zasilania byłyby możliwe do wprowadzenia niczym za byłego ustroju, gdyby ta decyzja została zrealizowana. Jeszcze jako ciekawostkę powiem, że nigdy w historii po pięćdziesiątym drugim roku Trybunał nie orzekł, że jakikolwiek zakład, jakakolwiek instalacja miałaby być wyłączona w innym kraju tylko i wyłącznie po jednoosobowej decyzji, czy w ogóle jakiejkolwiek decyzji z uwagi na Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, więc bezprecedensowa, historycznie szkodliwa decyzja właśnie dwa lata temu zapadła, stąd my aktywnie uczestniczyliśmy w spotkaniu, które dotyczyło podsumowania, co by było, gdyby ta decyzja była zrealizowana, ale co na przyszłość. Bo Turów Dolny Śląski nie tylko jest miejscem, w którym Unia Europejska zamierza zrealizować swoje plany, elektromobilność, Fit for pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy dla każdej rodziny. To są koszty, które dzisiaj są związane właśnie z tym szkodliwym pakietem, któremu stanowczo mówimy nie. Dziękuję.
Ja jeszcze do, dodam tylko, jeśli Państwo pozwolicie, bo wyszło mi tu z głowy, mam już swój PESEL, ale pan starosta też może być za chwilę bardzo mocno szturmowany, jak i każdy starosta w naszym kraju, z uwagi na fakt nowego wymogu, który dotyczy certyfikowania budynków, tak zwane uzyskiwania certyfikatu bezpieczeństwa energetycznego. To jest coś, co będzie nas kosztowało poszczególnych członków naszego społeczeństwa, każdy, kto ma dom, a nawet ci Państwo, którzy mieszkają w, w blokach, co jest oczywiste, sama wiele lat mieszkałam, też te bloki będą musiały mieć takie certyfikaty. Za chwilę docelowo wszyscy, a potem ta termomodernizacja, gdzie tak naprawdę, jak Państwo wiecie, niewielu może dostać jakąkolwiek rekompensatę. Jeśli tego nie zrobimy, to mogą być potężne kary albo system wyższych podatków. To są bardzo poważne problemy, o tym też dzisiaj chcemy porozmawiać. Już w tej chwili zobowiązane są te osoby, które będą zbywać te budynki bądź wynajmować, więc a za chwilę tak naprawdę może dotyczyć wszystkich. Walczyliśmy też, żeby w tej całej, w tym całym pakiecie wyjąć na przykład zabytki, prawda, bo to jest, to są kwestie, o których też będziemy dzisiaj mówić, bo popatrzcie Państwo, w takim pięknym budynku jesteśmy, prawda, więc no a taki certyfikat i potem te wszystkie wymogi to będzie po prostu, no krótko mówiąc, kolejne wyciąganie pieniędzy z kieszeni nas wszystkich, podobnie jak przy E T S-ach i innych sprawach. Już dzisiaj płacimy za marzenia kilku panów, którzy, tak jak dzisiaj było powiedziane w, w Turowie, z tą transformacją, podczas gdy mamy brutalną wojnę w Ukrainie, która dyktuje warunki, czy się to komuś podoba, czy nie, nie tylko w Europie, ale również na świecie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo żywnościowe, ale ci panowie naciskają pedał gazu, w dodatku na zakręcie i przy śliskiej nawierzchni. Tak trzeba było to uznać, tak dzisiaj to było powiedziane i tak możemy również to zobrazować. Sprawy są bardzo trudne, ale trzeba, musimy o nich rozmawiać, nie możemy tracić wiary, mamy sporo jeszcze argumentów, pomysłów. Chcemy, żeby wykorzystał polski rząd instrumenty, które jeszcze ma do wykorzystania. Wszystkie te dokumenty zostały już opublikowane w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. Możemy jeszcze wnosić protesty, jeszcze mamy, ale naprawdę potem już będzie za późno. Żadne protesty Polaków już nie pomogą. Mamy też protesty w wielu krajach już Unii Europejskiej, dlatego że to jest po prostu kompletne, w mojej ocenie, szaleństwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.